Witam wszystkich, z tej strony Feldman, a to jest kolejny odcinek, kolejny epizod serii Jedziemy z Minecraft. Tak, tutaj skończyliśmy poprzedni odcinek. Nie będę tam nic robił teraz na razie poza filmem. Myślę, że teraz pójdziemy do domu. Ogarniemy, tam jest nasz dom, ogarniemy jakieś wejście. No zobaczymy ogólnie. Jakieś drewno mam. Myślę, że pozbieram teraz kilka drewna i może jakieś drabinki tutaj zrobię. No zobaczymy. Kurde, jeszcze trochę mnie to jeszcze denerwuje, że na moim starym koncie dalej mi rosną subskrypcje, no ale cóż, co zrobić. Nie chcę tam subskrypcji, tak tego konta już nie będę używał. On zostanie na razie, bo tam mam playlisty, używam na razie na moim kanale. No, więc na razie proszę was, ci co tam dają mi suby, może to kiedyś oglądną, albo nie wiem. Nie chcę po prostu tego, że dajecie mi tam suby, bo to już tam niepotrzebne. Niepotrzebne tylko... Oj, coś się... Dajcie suby na tym kanale, to będę się cieszył. Co jest? Dobra. Jeszcze może jedno drzewko. No, jak ja tego nie lubię. To właśnie drzewa na tych bagnach są takie długie strasznie. O. Dobra. To się nie mówcie, że się robi już noc. Okej. Crafting table. I tak. Deseczki sobie zrobię. I patyki. No. Dalej. Okej, starczy. Szybko, bo tu się noc robi. I tak tego nie starczy na pewno. Dobra. Myślę, żeby tam taki będzie balkon zwykły, a tu jakieś będzie wejście, bo to jest w miarę prosta ściana. I tutaj no mógłbym zrobić schodki czy cokolwiek, nawet kiedyś w przyszłości windę. No ale jeszcze kilka odcinków musi minąć.
Nie chcę robić odcinków długich, bo też może tak, no nie... Niezbyt fajnie się to może oglądać takie długie odcinki. Więc ja to będę takie robił. No takie krótsze dość. No ale dobra. Nie wiem, tutaj drabinkę sobie zacznę. Dobra. Co jest? O. Okej. Tu już jest powierzchnia. Szkoda. Trzeba rozwalić tutaj kamień. Okej. Mam jakiegoś stone'a? Nie mam. Może mam w skrzyni. Zobaczę. Nie pamiętam. Mam. Dobra. Na razie będzie takie prowizoryczne wejście. Okej. Tutaj sobie zrobię schodki, czy kiedyś windę, zobaczymy. Najpierw się prześpię. Coś mam tutaj problemy z położeniem się spać tutaj, nie wiem. Ja to muszę jakoś przebudować, bo to... Ale... No dobra, trzeba to jakoś przebudować. Na przykład tak ładnie równo było. No chyba, że się da. Sprawdzę jeszcze raz. No nie mogę się położyć spać. O, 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 leżę, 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 leżę. No, jest dzień. Spoko. Ja mam te schodki. To ich tylko już zużyłem, no ale... Tam się szkielety palą. No, mam 33 schodki, także... Aż nie będę tutaj robił schodków. No chyba, że... Nie, idziemy, zrobię sobie narzędzia, łopaty. Łopaty sobie zrobię. I mam jakieś żarcie. Dobra, pójdziemy na polowanie na żarcie i trochę piasku zbierzemy. Tak, dobra, szybko. Irona sobie wezmę jednego. No dalej. Stąd też się przyda. Jedną mamy taką sobie weźmiemy łopatę i żal. Co ja wziąłem? Gravel. Oh my god.
To jestem... Chyba tak się trochę stresuję, nie wiem, znaczy stresuję trochę, jestem taki zdenerwowany lekko. Dobra. Sobie a chociaż workbencha sobie weźmiemy z sobą. Pochowamy sobie to, bo potem jest niepotrzebne kompletnie. To zostanie, to schowamy. Dobra. Możemy iść. Nie mam jakiegoś żarcia, szybko jeszcze, ja sobie szybko sprawdzę, mam jedno. To. Dobra. No już mogę sprintować. Tam jest jakiś piasek, dobra. Będę musiał tutaj sobie rzeczywiście schodki zrobić. Łopatę mam. Drzewo jedno. To było aż zbyt wysokie. Tu nie ma piasku tak za bardzo, nie chcę jej tylko niszczył tutaj w sumie widok na to. Pójdę sobie dalej. Tam już jakieś góry znowu są, no piękne jest po prostu safe. Grzybki sobie zbiorę. Będzie na zupkę. A mam jeszcze lepszy pomysł, ale to zaraz. Mogę sobie zrobić jeszcze mieczek jeden. Ła, to już widzę kolejną epicką górę. Góry! Myślę, że ten piasek tutaj stąd ukradnę. Tak, żeby mi woda tutaj nie wleciała. Będę to robił. Możecie mi jeszcze napisać w komentarzach, czy cokolwiek, co ja mógł robić, co byście chcieli, co byście nie chcieli, bo to też robię dla was, nie dla siebie. Znaczy, no też dla siebie, bo lubię nagrywać tak dalej, no ale no nie chciałbym czegoś robić teraz na przykład, czego na przykład co wam się na przykład nie podoba, wtedy to już nie ma sens. Nie ma sensu moje nagrywanie. Ile mam tego? Może jest trochę. Dobra, to ostatnie. No. Spoko. Jeszcze drzewko po drodze. Bo czemu nie?
Ale to śmiesznie wygląda, te plącza na tej trzcinie. Jajeczko. Będzie na ciasto. Kiedyś, jak zdobędę żelazo i będę miał 3 wiaderka. Wow, tu nieźle było zombiaków. Ja i tak tego jeść nie będę, bo to jest niedobre. O, kolejne jajko, ale najpierw kurę zabiję. Wow! To jest dopiero długie. Ciekawe, na ile to tak może rosnąć, chyba w nieskończoność. Patrzcie, jak to jest długie. Rozwalę jedno i wszystko. Wow, tu jest jeszcze dłuższe. <gasps> Wow! Fail. No, wow, żelazo to jest pełno, sobie wydobędę. Tylko te żelazo, tu idę i te, o tu. I nie będę więcej wydobywał. Pójdziemy sobie specjalnie w jakimś odcinku do jaskini. No, tutaj się przyjdziemy, no. Tutaj sobie przyjdziemy, zwiedzimy. Okej. I to jeszcze. No, pięknie. Ja pamiętam kiedyś czasy alfy, to jak się znalazło żelazo, to już była taka podnieta, a jak złoto lub diament, diament to już w ogóle. Diament to... Tu jest jeszcze żelazo. Jeszcze węgiel sobie. Nie podaruję tego. Przyda się. Dobra. To jakoś trzeba wyjść na powierzchnię. I łopata. Oj! Dobra, zrobiłem nowy wodospad. No. I nie ma. Tutaj sobie wtedy posadziłem, tu już mi rośnie ładnie. Ja mam tu 12 tego jeszcze. Posadzę. Na razie tak, o. Żeby było, jakbym robił jakąś farmę czy coś. Żeby miał jakiś zapas. Te drabinki zostawiłem. No, dobra. I teraz jakieś sobie tutaj wykopię. Schodki z dirtu. Jeszcze nie się co chwilę kłaść klocków i podstawiać. O. Coś takiego.
Tutaj znowu takie. O. Jeszcze jedno. To jest trochę niebezpieczne takie wchodzenie, no ale cóż. Cóż poradzę. Pierwsze odcinki. Początek save'a, początek przygody. Myślę, że sobie potem jeszcze gdzieś tam, no, nie wiem, tutaj poprawię. Nie wiem jak szeroka jest ta góra mniej więcej. O nie, to już spokojnie, tu sobie jakiś pokój jeszcze jakiś wykopać. No ale to takie rzeczy już nie będę robił w filmie, bo to jest trochę... No... Mnie samemu to się już tak bardzo nie podoba. A jeszcze jedna mi się rzecz fajne to jest, że się teraz jedzenie stakuje i nie trzeba tych co chwilę wymieniać tego i tak dalej. Można sobie spokojnie włożyć do upieczenia i jest spokój. Co to jeszcze teraz, nie wiem. Aha. Do jednego staku przetopienia jest potrzebne 8, czyli teraz dałem 1, czyli 5 muszę dać, żeby to było 7. Ok. Stak się ładnie przetopi. Tutaj żelazo. Mięsko się już zrobiło. Cyk. 4, dobra. No i ładnie mi się podoba. Tylko wełny właśnie tutaj. Te owce, no. Jak tam z tym moim spadkiem? Tam, o. Tu nie ma żadnych owieczek ani nic. No nic, dobra. Na razie będę nie wychodził, tutaj w chacie sobie posiedzę. Co tutaj zrobić? Muszę pomyśleć, muszę chwilę pomyśleć. Piszcie mi w komentarzach, co bym tutaj pozmieniać, pododawać i tak dalej. Tutaj co by może coś dodać w tym pokoju. Mam wypaśny telewizor, wiem o tym. No ale co tu jeszcze można dać? Się zastanawiam właśnie. Co za materiały? Na razie sobie zjem kurczaczka, najem się do syta, bo mam już pół życia. <clears throat> Już tutaj noc zachodzi. Myślę, że jak zajdzie już noc, to będzie koniec odcinka. Ale co by tutaj zrobić? Nie, o, już wiem, że, ale to muszę zejść na dół. Tak, mam pierwsze nożyce. Chowamy to. To jest ważna rzecz. Szybko zejdziemy po te plącza. Ja sobie to ładnie jakoś zrobię. Ojejku, ja mam drabinę, a zeskakuję jakiś nienormalny. Dobra. Nie zwracajcie na to uwagi.
Dość długo się robi. Powinno być na jednym kliknięciu już. A i co ja robię? Dobra, jeszcze trochę. Powinno być tak, że jak od góry się zrobi, to wszystkie powinny wypadać. Od dołu, od dołu. Dobra, starczy, starczy. Jeszcze tutaj. Dobra, okej. 28 spokojnie starczy. Nawet jeszcze zostanie. No, oczywiście muszę na sam początek iść. Tutaj sobie dam jakąś pochodnię. Wow. Tu jeszcze jest jasno. Tu już jest ciemno. No. Plącza, dobra. Tutaj. Ładnie to wygląda, podoba mi się to, że to dali. Chociaż rzeczywiście to jej trochę nie pasuje. Dobra, szybko to zmienię, szybko, szybko, bo tu już chcę kończyć odcinek, bo nie chcę go wrzucać znowu wieki. No, dalej, dalej. No, jeszcze jedno. Płotki. Tą pochodnię trzeba usunąć. Okej. Trzeba obraz dać inny. O, nie taki. O, pięknie. Plącza. No, i mi się podoba. Jeszcze tutaj. O, pięknie jest. To się potem rozrośnie, będzie cały pokój w tym. Okej, to będzie koniec tego odcinka. Ja dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie dać subskrypcji. Jest nad filmikiem, pisze taki przycisk subskrybuj. Proszę o komentarze, o łapki w górę, dodanie filmu do ulubionych i o pójście spać, no ale to sobie już sam poradzę. Dziękuję wszystkim, cześć, pa.